Witam Cię na pokładzie Twojego lepszego życia. Twoja chwila oddechu, Twoje święte 5 minut, czas na ładowanie baterii i zaprojektowaniu sobie w swoim umyśle tego, co powinno być ważne, priorytetowe i na pierwszym planie. Dzisiaj temat oczywisty, który często lekceważymy, czyli nasze ciało. Masz w głowie obraz tego, jak powinno wyglądać Twoje ciało. Jeśli tak jest, będziesz cierpieć, ponieważ ciało jest takie, jak powinno być. Jeśli masz własne wyobrażenie o ciele, jesteś skazany na cierpienie, więc porzuć te wszystkie pomysły. Masz to ciało, masz ciało, które dało ci życie i korzystaj z niego, ciesz się nim. Jeśli zaczniesz je kochać, zobaczysz, jak się zmieni, bo jeśli je pokochasz, będziesz się o nie troszczyć, a ta troska będzie wyrażać się we wszystkim. I wtedy nie będziesz go napełniać niepotrzebnym jedzeniem, bo ci na nim nie zależy. Wtedy nie będziesz się głodziła, bo ci na tym ciele nie zależy. Nie będziesz słuchać podpowiedzi z półek sklepowych pod tytułem a może kolejny niezdrowy batonik albo kolejny niezdrowy napój gazowany. Natomiast będziesz słuchać potrzeb swojego ciała, słuchać jego podpowiedzi, czego chce i kiedy chce. Kiedy ci zależy na swoim ciele, kiedy go kochasz, dostrajasz się do jego potrzeb, a ono automatycznie wraca do normy. Jeśli nie lubisz swojego ciała, będzie to powodować problemy i to duże problemy.
Ponieważ stopniowo Twoje ciało stanie się wobec Ciebie obojętne. Zignorujesz je, no bo kogo obchodzą jego wrogowie? Nie będziesz na nie patrzeć, będziesz unikać samej siebie, będziesz unikać samego siebie. No bo po co patrzeć w lustro, jak widzi się tam wroga? No bo po co patrzeć w lustro, jak widzi się tam jakąś brzydotę, której się nie kocha, której się nie chce i której się ma serdecznie dość. I przestaniesz wtedy słuchać wiadomości od swojego ciała i znienawidzisz je jeszcze bardziej. A ciało, twoje ciało, to jest dzieło umysłu. Więc kochaj swoje ciało. To jest twoje ciało. To jest dar od życia. Powinieneś się nim cieszyć, powinnaś o nie dbać. Kiedy ci zależy, dobrze jesz, zawsze się wysypiasz, trenujesz, dbasz o ciało, bo to jest twój dar. I martwisz się. Martwisz się nawet o najdrobniejszą rysę na nim, o każde zadrapanie, każde zaczerwienienie i każdą negatywną zmianę. Ciało to taki piękny mechanizm, tak skomplikowany, ale działający tak sprawnie, że może przetrwać kilkadziesiąt lat. Niezależnie od tego, czy śpisz, czy nie, czy jesteś świadomy, czy nie. Ciało kontynuuje pracę i dzieje się to praktycznie niezauważalnie. No przecież nie kontrolujesz wtedy, kiedy śpisz, bicia swojego serca. Nie kontrolujesz tego, że oddychasz i nie kontrolujesz wielu innych procesów, które w Twoim ciele zachodzą.
I nawet bez Twojej opieki Twoje ciało nadal działa, nadal Ci służy, nawet bez Twojej troski. To jest tak, jak urządzasz swój dom. Najpierw remont, sprzątanie, urządzanie wnętrz, upiększanie i dbanie każdego dnia, aby Twój nowy dom był czysty, piękny, komfortowy, by tam nie było nic zepsute, nic zniszczone. Tak samo jest z dbaniem o Twoje ciało. Pokochasz swoje ciało i zobaczysz, jak zacznie się zmieniać. Kiedy jest kochane, kiedy jest zadbane, kiedy jest potrzebne. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu i zasubskrybuj sobie kanał, aby mieć zawsze pozytywne i wartościowe informacje pod ręką.